Cześć, z tej strony Maciek z Elmarku. Jeżeli jesteście w posiadaniu jakiejś części, której wymiarów nie znacie i chcielibyście na przykład odtworzyć jej model 3D, to ten odcinek magazynu Robotów jest dla Was. Witamy serdecznie w kolejnym odcinku magazynu Robotów. Dzisiaj naszymi gośćmi są Tomek oraz Radek, obaj panowie z firmy Evatronix. Dzień dobry. Dzięki panowie, że zdecydowaliście się do nas przyjść. To, co mamy dzisiaj do zaprezentowania, to skaner firmy Evatronix, skaner 3D połączony z robotem Universal Robots. Tomasz, jakbyś mógł w krótkich słowach opowiedzieć o tym, co to właściwie za skaner i do czego go wykorzystujemy.
Tak, witam. Przyjechaliśmy ze skanerem Heavy Duty Optima, żeby zaprezentować jego integrację z robotem Universala i opowiedzieć kilka słów o takiej aplikacji.
Skaner 3D, rozumiem, kontrola jakości, sprawdzanie, skanowanie jakichś obiektów, elementów. Jakbyś mógł w paru słowach rozwinąć, do czego jest wykorzystywany.
Tak, skanery 3D coraz częściej wykorzystywane są do kontroli jakości. Na przestrzeni lat zmienia się to z przewagi inżynierii odwrotnej w kierunku właśnie kontroli jakości. Wynika to głównie z zapotrzebowania rynku na coraz szerszą i coraz bardziej zautomatyzowaną kontrolę jakości. Nierzadko wymagania klientów to 100% kontrola jakości na liniach produkcyjnych. No i tutaj skanery 3D światła strukturalnego znajdują coraz szersze zastosowanie, a dzięki połączeniu skanera z robotem mamy możliwość zautomatyzowania takiego procesu.
No właśnie, nawiązałeś do tego, że ten skaner jest połączony z robotem Universal Robots. Jakbyś mógł w krótkich słowach powiedzieć, bo rozumiem, że tak, nie zawsze robimy tego typu połączenie, znaczy skaner może być stacjonarny, natomiast jakie płyną korzyści z tego, że taki skaner jest zamontowany na ramieniu robota? Po co to się robi?
Zgadza się. Do tej pory najczęściej skanery stacjonarnie były montowane na statywach. Jednak, że tak powiem, rynek wymusza tą automatyzację, przez co zastosowanie robota Universala jako manipulatora pozwala na automatyzację procesu skanowania. Mam tu na myśli zebranie całego kształtu detalu, który ma być poddany takim pomiarom.
Ok, czyli mając robota mogę sobie precyzyjnie dojechać do kilku punktów, tak żeby stworzyć całą siatkę zeskanowanych punktów na skanerze. Tak?
Dokładnie tak.
Radek, ty pracujesz w Evatronixie stosunkowo od niedawna, natomiast pytanie jest następujące, bo przygotowałeś, z tego co się dowiedziałem, całego URCAP-a pod to, żeby zintegrować robota Universal Robots z waszym skanerem. Powiedz, jakie korzyści płyną z zastosowania tego URCAP-a i czy w ogóle trudno było to przygotować? Jak w ogóle to obsłużyć, to urządzenie?
Konfiguracja skanera w URCAP jest stosunkowo prosta. Wystarczy skonfigurować tak naprawdę adres IP serwera automatyzacji, który jest wszyty w nasze oprogramowanie obsługujące skaner. I jak gdyby URCAP służy do tego, aby ten proces skanowania zaprogramować na robocie. To, co teraz widzimy, tą aplikację, to jak gdyby podjeżdżamy z różnych stron do skanowanego obiektu i wywołujemy poszczególne komendy skanowania. W tym momencie robot jak gdyby steruje tym procesem, wyzwala skanowanie.
Okej, czyli to, co jest zaletą Twojego rozwiązania, to, co Ty jakby oferujesz, to jest gotowe oprogramowanie, które pozwala, dodając określone węzły w programie, wywoływać moment skanowania, tak?
Dokładnie.
Tomku, rozumiem, że jeżeli chodzi o robota, skaner, to są rzeczy, które są w tym przypadku niezbędne, natomiast do obsługi skanera jest potrzebne jeszcze jakieś oprogramowanie? Jak to wygląda? To jest jeden rodzaj oprogramowania? Jakbyś mógł w kilku słowach to nam przybliżyć.
Jasne. Skaner obsługiwany jest przez oprogramowanie EVXScan, które jest integralną częścią systemu. Natomiast funkcjonalność takiego zestawu determinuje nam oprogramowanie, którego użyjemy. Oprogramowanie do inżynierii odwrotnej pozwoli na odtworzenie dokumentacji kadowskiej fizycznych części, natomiast oprogramowanie do kontroli jakości tworzy nam w połączeniu ze skanerem taką wirtualną maszynę współrzędnościową, która pozwala zastąpić pomiary manualne, pomiary na CMM-ie, pomiary za pomocą sprawdzianów. I dodatkowo jeszcze możemy sobie taką na przykład kolorową mapę odchyłek oprócz standardowych pomiarów w punktach wygenerować. Taki sposób kontrolowania pozwala dość szybko wychwytywać błędy w produkcji, kontrolować zużycie maszyn, kontrolować zużycie na przykład form czy tłoczników.
Z tego, co mówisz, musieliście włożyć w to chyba sporo pracy, tak? Bo rozumiem, że to jest dużo pracy takiej programistycznej. Natomiast warto podkreślić jedną rzecz, to znaczy tym, co charakteryzuje Evatronix i łączy nasze obie firmy, czyli elmark Automatyka i Evatronix, to jest to, że obie firmy są firmami polskimi, działają na polskim rynku już od paru ładnych lat. Jakbyś mógł, Tomasz, powiedzieć w krótkich słowach właśnie o tym, jaka jest historia waszej firmy i tak naprawdę jak wygląda wasza działalność, czym się zajmujecie.
Tak, firma Evatronix działa na rynku od 1991 roku i posiada szerokie kompetencje w projektowaniu urządzeń elektronicznych, w projektowaniu kadowskim. Dystrybuowaliśmy przez wiele lat oprogramowanie do projektowania.
kadowskiego do obróbki na maszynach CNC. I od ponad 10 lat wprowadzamy na rynek pod marką EVXscan skanery światła strukturalnego. Dzięki sieci resellerów na całym świecie docieramy do wszystkich rozwiniętych krajów właściwie.
Myślę, że to, co tak naprawdę warto tutaj podsumować na koniec, to fakt, że dzięki takim rozwiązaniom możemy znacznie poprawić jakość produktów, które wychodzą z linii produkcyjnej, albo po prostu sprawdzić, czy są wykonane zgodnie z projektem, lub też odtworzyć ich projekt na podstawie tego, co fizycznie mamy dostępne. Panowie, bardzo Wam dziękuję. Myślę, że to była ciekawa rozmowa i też dziękuję za to, że mogliśmy tutaj razem przetestować, jak te dwa urządzenia ze sobą współpracują. Dzięki wielkie.
Dzięki.
No i mamy nadzieję, że do zobaczenia w kolejnym odcinku. Dziękujemy.
Dzięki.
Dzięki.